Dzień dobry! Lecimy z częścią piątą. Witajcie już w kolejnej, piątej części mojego tutorialu. Chciałabym Wam wytłumaczyć też tutaj pokrótce, co będziemy robić. Zwróćcie uwagę, że tutaj o, są takie właśnie przerwane linie, to znaczy, że ten słupek pojedynczy nawijany od przodu, przerabiany od przodu, musimy przerobić na tym przerobionym od przodu słupku podwójnym w rzędzie czternastym. Natomiast tutaj półsłupek przerobiony od przodu będziemy przerabiać na tym słupku pojedynczym przerabianym od przodu, ale w rządku piętnastym. No, to widzimy się w dalszej części. Wskakujemy do rzędu piętnastego, robimy jedno oczko łańcuszka i przypominam tutaj, że znowu zmieniamy kierunek, tak? W takim razie następnym kroczkiem będzie wykonanie z jednego słupka pojedynczego o ten słupek podwójnie nawijany z rzędu czternastego. Od przodu oczywiście go nawijamy. I teraz słuchajcie, wykonujemy jeden jakby słupek pojedynczy, tylko że wykonujemy go w tym miejscu tutaj, spójrzcie, za tym półsłupkiem, który jest. Następnie znowu na szydełko nawijamy nitkę jeden raz i o kolejny słupek podwójny tutaj z rzędu czternastego przerabiamy od przodu słupek pojedynczy. Teraz znowu kolejny słupek za półsłupkiem z rzędu czternastego. I znowu o słupek podwójny. Takich słupków pojedynczych nawijanych od przodu powinno wyjść trzydzieści, tyle co na każde to jedno żeberko. I tak samo tych pojedynczych tutaj w środku pomiędzy żeberkiem też powinno wyjść trzydzieści.
Pozwoliłam sobie, słuchajcie, tutaj w tle zawiesić tego aniołka, którego robimy. Tak w razie jakichś trudności czy chwil zwątpienia, pamiętajcie, na co pracujemy i że warto. Ok, wykonuję już teraz trzydziesty, ostatni, trzydziesty nawijany, przerabiany od przodu i trzydziesty tutaj za tym ostatnim półsłupkiem, bo zaczynałam od tego nawijanego, przerabianego od przodu pojedynczego. Yy, dobra, i teraz łączymy sobie, zamykamy znowu rządek, yy, łączymy sobie, słuchajcie, w tym miejscu, gdzie yy, kończy nam się ten umowny, jak zwykle ten pierwszy umowny jest, tak? No i, i tak to właśnie wygląda. Możecie sobie porównać, czy Wam też tak wychodzi. Yy, więc teraz tak robimy kolejną rzecz. Znowu jest zmiana kierunku przerabiania. Mhm. Więc teraz, aha. I jeszcze jest jedno oczko w rzędzie szesnastym, więc tak wykonujemy to jedno oczko. Zmieniamy znowu kierunek. Widzicie, w którą stronę idą nam tutaj te oczka. No i wykonujemy teraz jeszcze pięćdziesiąt dziewięć półsłupków. Tu już jeden jest. To teraz robimy drugi. One tak tutaj wychodzą, słuchajcie, w tych podziałkach, tak? W tych podziałkach będą jakby dwa. Jeden i drugi. Zobaczcie. I znowu widzicie, kolejna podziałka. Zaczynamy podziałkę, więc tutaj spróbuję rozszerzyć. Idealnie tutaj w te y, puste dziurki trafiam i jest jeden. I teraz tutaj w tą drugą, o, uciekło, tą drugą No. To przerobię rządek i za chwilę znowu się słyszymy. Po wykonaniu rządku szesnastego łączymy w tym pierwszym oczku tutaj, w którym zaczynałam rząd, oczkiem ścisłym. No i dobra, i ostatnia teraz jeszcze zmiana, Boże, nie ostatnia, przepraszam, to nie jest ostatnia zmiana. W tej chwili tak robimy jedno oczko, zmieniamy teraz kierunek. Jest to zmiana, ale nie ostatnia. <laughs> No i co? No i lecimy teraz. Znowu tutaj tak naprawdę na podziałkę powinny wyjść nam po, po dwa półsłupki, tak? Oj, mały błąd. Tutaj jeden, tutaj drugi, trzeci, czwarty. No i tak kolejno też powinno wyjść jedno oczko plus pięćdziesiąt dziewięć półsłupków. Na koniec łączymy tutaj oczkiem ścisłym w pierwszym oczku łańcuszka. Jeśli tutaj akurat zrobicie błąd, że dodacie, nie wiem, jedno oczko za dużo albo będzie za mało, to nie ma y, dużego znaczenia, dlatego że już na ogólny wyraz aniołka to nie będzie wpływało. Jesteśmy dokładnie tutaj y, w tym miejscu. Natomiast my, y, ważne były dla nas tutaj te mm, słupki, ponieważ jak widzicie podziałka jest co cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Tu było ważne, żeby było ich trzydzieści, natomiast tutaj w tych rzędach, które robimy, one nie mają takiego znaczenia na wizualny wygląd. One mają znaczenie na to, by wspierać tą falbankę, żeby ona się nam zbyt szybko nie zapadała. No, myślę, że też dzięki temu, że tu wystaje inny zupełnie wzór, jest też on dodatkowo atrakcyjny, takie przemieszanie tutaj tych wzorów. No dobra, lecę dalej i za momencik kończę rządek. No i tak jak mówiłam, tutaj w oczku pierwszym łańcuszka zamykamy i to jest rządek siedemnasty skończony. I teraz kolejny kroczek, wykonujemy półsłupek.
Zawijany, przerabiany, przepraszam, nie zawijany, tylko przerabiany od przodu o y, słupek pojedynczy z rzędu piętnastego, czyli cofamy się, aha, tylko że jeszcze jest zmiana kierunku. Widzicie, ja nie zmieniłam jeszcze, bo warkoczyk mi idzie w tą stronę, więc muszę teraz obrócić, tak? Tu sobie mogę nitkę przełożyć. Jest wygodniej, kiedy jest z tej strony szydełka. No i co? I cofamy się teraz tutaj do rządku piętnastego i przeciągamy nić do półsłupka. Mamy to. I teraz wykonujemy ile oczek? Już sprawdzam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć oczek. Po dziewięć oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. I znowu teraz, yy, tak jak Wam mówiłam, yy, co cztery się zaczepiamy. Jak już zrobimy dziewięć tych, yy, dziewięć oczek łańcuszka, to teraz w te żeberka. Tu było pierwsze pod skrzydełkiem idealnie, drugie, trzecie, czwarte. Teraz zaczepiamy się w to i wykonujemy tutaj znowu półsłupek przerobiony od przodu i znowu dziewięć oczek łańcuszka. Gdzieś mi tu uciekło, sprawdzę jeszcze. Tak, mam dziewięć i znowu o co czwarte, więc liczymy od tego zaczepionego, że to już jest ten pierwszy. Jeden, dwa, trzy i teraz w ten czwarty, tu od przodu. Widzicie? I teraz nam powinno wyjść dziesięć takich falbanek. No i teraz spójrzcie tutaj. Ja już przerobiłam cały rządek osiemnasty. Na zakończenie chcę Wam pokazać, że jeśli robótka jest dobrze zrobiona, że tutaj było trzydzieści tych żeberek, to tak Wam wyjdzie, jak Wam mówiłam, że podziałka co cztery Połączę tutaj jeszcze tylko łańcuszkiem z dziewięciu oczek i wyjdzie mi idealnie. Widzicie, tu już mam zaczepiony. Raz, dwa, trzy, cztery. W tym miejscu zaczynałam. No i teraz łączę w, w tym miejscu, gdzie ten półsłupek miałam y, jako pierwszy wykonany. W tym półsłupku tutaj łączę i, i już. I spójrzcie, tutaj jak złożymy tego aniołka w pół, to idealnie z miejsca zaczepu wychodzą pod skrzydełkami tutaj, tak? Z jednej i, i z drugiej strony. Myślę, że jest to ważne. Chodzi mi o te miejsca, tak? Bo wtedy ten kształt tu ładnie wygląda. Kiedy, tu troszeczkę kamerkę obrócę, kiedy tu to łączenie jest na brzegu, to też aniołek lepiej trzyma formę, bo pierwsza moja wersja, którym miałam prototyp, gdzieś zaczynałam tutaj, gdzieś mi te oczka później tu uciekały, zanim dopracowałam ten wzór, no to wtedy tutaj miałam taką dziurę. Jak chcecie, możecie z ciekawości wejść na mój profil, tam są zdjęcia tego pierwszego aniołka i tutaj widać, że to łączenie zaczyna się tu, a tu jest taka wielka dziura i też mnie to tak kuło wizualnie, dlatego też ten aniołek został troszeczkę inaczej przerobiony. No, ale teraz, teraz uważam, że jest, jak dla mnie on jest perfekcyjny. No, to do zobaczenia w części, a raczej do usłyszenia w części szóstej.